czwartego lipca to najważniejsze święto w Stanach Zjednoczonych. Dlaczego? Posłuchaj krótkiej historii powstania U S A. Po wyprawie Krzysztofa Kolumba w tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym drugim roku do Ameryki zaczęło przybywać mnóstwo mieszkańców Europy. Początkowo byli to konkwistadorzy, którzy przypływali w poszukiwaniu złota i przygód. Później, z uwagi na żyzne ziemie i bogactwo surowców, państwa europejskie zaczęły tworzyć tam kolonie, zależne tereny, z których czerpano finansowe korzyści. W połowie osiemnastego wieku Wielka Brytania posiadała w Ameryce Północnej trzynaście kolonii. Każdą z nich zarządzał mianowany przez króla gubernator. Kolonie produkowały przede wszystkim bawełnę i tytoń, a sprowadzały potrzebne produkty, takie jak herbata czy ubrania. Współpraca z królem Anglii układała się bardzo dobrze. Do czasu. Pod koniec osiemnastego wieku pojawiły się pierwsze problemy. Podniesiono podatki, ograniczono produkcję w koloniach, zmuszano kolonistów do utrzymania armii w Ameryce. Brytyjski rząd wprowadził opłaty od wystawiania wszelakich dokumentów, a w tysiąc siedemset siedemdziesiątym trzecim roku ogłoszono ustawę o herbacie, która zapewniała Kompanii Wschodnioindyjskiej monopol na jej sprzedaż w koloniach. Koloniści coraz częściej wychodzili na ulicę i zaczęli bojkotować towary przypływające z Wielkiej Brytanii. Narastający konflikt i groźba otwartej wojny z Wielką Brytanią zmusiła kolonistów do ścisłego współdziałania. W tysiąc siedemset siedemdziesiątym czwartym roku odbył się pierwszy kongres kontynentalny, czyli zjazd przedstawicieli brytyjskich kolonii. Powołano między innymi milicję, czyli oddziały samoobrony. W tysiąc siedemset siedemdziesiątym piątym roku doszło do pierwszego starcia wojsk brytyjskich z kolonistami pod Lexington. W takich okolicznościach czwartego lipca tysiąc siedemset siedemdziesiątego szóstego roku podpisano Deklarację Niepodległości. Zerwano w niej zależność od Wielkiej Brytanii i formalnie utworzono nowe państwo Stany Zjednoczone Ameryki. Po porażce w wojnie o niepodległość U S A Wielka Brytania oficjalnie uznała niepodległość nowego państwa w tysiąc siedemset osiemdziesiątym trzecim roku. Dlatego też data czwartego lipca jest dla Amerykanów niezwykle ważna. Święto nieoficjalnie obchodzono już od bardzo dawna, jednak dopiero w tysiąc osiemset siedemdziesiątym roku Kongres Stanów Zjednoczonych oficjalnie ustanowił czwartego lipca dniem wolnym od pracy.